Cześć wszystkim, witajcie kochani na moim kanale. Bardzo dziękuję za oglądanie moich poprzednich hauli lumpeksowych. Dziękuję za łapki w górę, za komentarze i dziękuję nowo przybyłym subskrybentom. Bardzo się cieszę. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do śledzenia mojego Instagrama, gdzie link zobaczycie w opisie filmu. Dzisiaj przychodzę do Was z nową porcją super second-handowych perełek, które kupiłam ostatnio właśnie w lumpeksie. Mam nadzieję, że bardzo Wam się spodobają i będzie Wam się miło oglądać, więc już nie przedłużam i zachęcam i zapraszam do oglądania mojego nowego filmu. Zapraszam. Oto taka na pierwszy rzut piękna sukienka czarna w piękne, kolorowe kwiaty. Motyw kwiatowy jest nadal modny. W takie plisowanki ma tutaj na spódnicy. Na bluzce takie bardziej marszczenia, ale na bluzce oczywiście. Góra, krótki rękaw, fajny. Yy, tutaj mamy jeszcze fajny, super kopertowy taki dekolt. Daje takiej kobiecości ten dekolt. Z tyłu prezentuje się tak. Jest lekka, zwiewna, tylko na lato, tylko chodzić. Oczywiście wyświetli się stylizacja i będziecie mogli zobaczyć, jak prezentuje się w tej super sukience. Kolejną ciekawą propozycją, którą kupiłam w second handzie, jest taka jeansowa, lekka sukienka z przyjaznego takiego materiału jeansowego, takiego cienkiego, bardzo fajna. Naprawdę guziki ma tutaj jeszcze po środku, marszczenia, bez ramionczek, <laughs> przepraszam, na ramionczkach, bez rękawów. Bardzo fajna, taka ciekawa, rozkloszowana lekko, dodaje lekkości stylizacji i naprawdę się fajnie w niej czuję, w tej sukience. Będę po nią często sięgać, jak będzie cieplutko, bo już jest cieplutko, więc coraz częściej będę po nią sięgać. Oczywiście wyświetli się stylizacja i będziecie mogły zobaczyć, jak wyglądam w tej sukience. Kosztowała mnie pięć złotych. Następną sukienką, która skradła moje serce, jest oto ta piękna sukienka z rękawami trzy czwarte w piękne motyle, które nadają sukience lekkości, lekkości, przepraszam. Sukienka jest cudowna, bardzo mi się podoba. Z tyłu ma cudowne guziczki tutaj wzdłuż, paseczek, który jak zawiążemy, dodaje takiej naprawdę dziewczęcości, takiego lek- lekkiego powiewu. Jest super ta sukienka, bardzo mi się podoba. Kosztowała mnie tylko sześć złotych i to jeszcze bardziej ją lubię za to, za tą cenę. Piękny taki materiał, komfort noszenia tej sukienki jest rewelacyjny, bardzo fajnie się prezentuje, nawet do trampek, oczywiście do szpilek też, a do trampek jest cudownie. Ja lubię trampeczki, więc yy, sukienka jest jeszcze lżejsza wtedy, <laughs> jak się ubierzemy na sportowo.
Naprawdę, no sukienka jest super, bardzo mi się podoba. Oczywiście wyśle się stylizacja i będziecie mogli zobaczyć, jak prezentuje się w tej super sukience. I na koniec mam taką ładną bluzeczkę do pokazania w piękny motyw taki kwiatowo-liściowy. Bardzo mi się podoba. Też ta bluzeczka kosztowała cztery złote. Tutaj ma dekolt taki zawiązywany. Ja go nie zawiązuję, bo nawet fajnie jak te sznureczki sobie wiszą. Dekolt taki tutaj trójkątny, odcinana tutaj. Ręk bardzo się fajnie błyszczy, nie wiem, czy to nas będzie widać na nagraniu, ale chyba nie. Ma takie wstawki takiej złotej nitki i to bardzo dodaje uroku tej bluzce. Bluzka, pomimo że jest w rozmiarze trzydzieści sześć, jest na mnie dobra. Przeważnie już L. Niestety, no tak jest. <laughs> Ale czas właśnie, to jest najfajniejsze, że wszystko czasami pasuje właśnie, jak jest większe. I co my tu mamy? Jeszcze takie rękawy fajne, marszczone tutaj z, z sznureczkami na, na, na dole, na rękawach. Te sznureczki tutaj, jak już mówiłam, z tyłu prezentuje się tak. Cała płaszczyzna tych kwiatów, motyw kwiatowy jest nadal modny, więc no, można śmigać do woli. Kosztowała mnie cztery złote i oczywiście wyślę się stylizacja i będziecie mogli zobaczyć, jak prezentuje się w tej bluzce. I to już na tyle. Miałam do pokazania tyle właśnie ciuszków. Dziękuję serdecznie za uwagę i zachęcam do subskrybowania oczywiście mojego kanału. Powtarzam się, ale zachęcam bardzo serdecznie i do śledzenia mojego Instagrama, gdzie link znajdziecie w opisie filmu. I zapraszam na kolejne moje haule lumpeksowe. Do zobaczenia, cześć!